No cóż to jest za druga tura? Ja... Warto było czekać do dwudziestej trzeciej, bo teraz się okazuje w sondażu, że Karol Nawrocki ma pięćdziesiąt przecinek zero siedem, więc late poll... Ee... <laughs> Ja nie wiem, co się dzieje teraz. Znaczy, widziałem komentarz, że wyniki z mniejszych miejscowości i wsi napływają, więc to też może mieć jakiś może mieć jakiś wpływ na właśnie wyniki, jakie są w late pollu, ale kurde, jak Nawrocki wygra, to będzie beka tysiąclecia, tak szczerze. Przecież Trzaskowski jest wtedy takiej totalnej, czarnej dziurze, że to jest szok. Ja będę se sondaże na bieżąco, ja nie idę dzisiaj spać, będę tak sondaże dzisiaj przyglądał, nie? Nie. Kocham polskie wybory, nie? Abstrahując, kto wygra, ja mówiłem, że mnie to nie obchodzi, czy wygra Trzaskowski, czy Nawrocki. Dla mnie, jakbym miał prawo wyborcze, wrzuciłbym pusty głos, bo to jest totalnie bez sensu wybieranie pomiędzy nimi dla mnie, natomiast <laughs> kurde, <laughs> jaram się tym, jakie będą jutro wyniki. Jaram się tym, jak nie wiem, naprawdę. Jak Nawrocki wygra, to będę miał bekę tysiąclecia z Platformy. A jak Trzaskowski wygra, to gratulacje, ale co tu się dzieje, to ja nie wiem. Pozdro pięćset, yo.